Dzień dobry kochani, witam w gustownym gotowaniu. Dzisiaj przygotujemy przepyszne cukinie nadziewane mięskiem mielonym. Do przygotowania będą nam potrzebne dwie cukinie, kapusta, jedna cebulka i 40 deko mięska mielonego wieprzowego. Zacznijmy od przygotowania cukinii. Odkrawamy końcóweczki. Cukinię na pół przekrawamy. I wydrążamy cały środek. I tak, kochani, robimy z całą naszą cukinią. Tak to ma wyglądać. Cały wydrążony miąższ siekamy na drobną kosteczkę, którą dodajemy później do farszu. Następnie kroimy naszą kapustę. Również w drobną kosteczkę, którą dodamy później do naszego farszu. I na koniec kroimy naszą cebulę. Również w drobną kosteczkę. Po pokrojeniu wszystkich warzyw wrzucamy je na rozgrzaną patelnię. Doprawiamy je na razie tylko solą, żeby woda szybciej puściła, około pół łyżeczki.
I pół łyżeczki papryki wędzonej. I tak podsmażamy około 10-15 minut, aż cała woda nam nie odparuje. Po podsmażeniu naszych warzyw dodajemy teraz mięsko, które doprawiamy połową łyżeczki majeranku, pół łyżeczki pieprzu i podsmażamy tak nasze mięsko około 10 minut z warzywami. Wszystko dokładnie ze sobą łączymy i mieszamy. Po podsmażeniu naszego farszu odstawiamy go do delikatnego przestygnięcia. Ja w międzyczasie jeszcze dodałem ząbek czosnku i odrobinę papryki chili, ale to jest tylko do osób, które lubią ostrzejsze potrawy. Po delikatnym przestygnięciu naszego farszu bierzemy się za faszerowanie. Dokładnie ubijamy każdą z naszych połówek cukinii. Farszu nakładamy z góreczką. I tak szykujemy każdą naszą cukinię. Nasze cukinie już są pięknie nabite. Teraz przekładamy je do naczynia naszej frytkownicy. Starannie układamy. I włączamy naszą frytkownicę na 15 minut. Temperatura 160 stopni. Po upływie 15 minut podkręcamy naszą frytkownicę na 280 stopni i kolejne 15 minut. Zerknijmy, jak na razie się prezentują nasze cukinie. Już wyglądają przepysznie.
Po upływie 10 minut wyciągamy nasze cukinie i obsypujemy je żółtym serkiem. 150 g żółtego sera starłem. I wsadzamy je na kolejne 5 minut. Nasze cukinie już są gotowe. Zobaczmy, jak wyglądają. Wyglądają obłędnie. Czekamy teraz chwilę do przestygnięcia i za chwilę widzimy się na degustacji. Nasze cukinie prezentują się obłędnie. Zobaczmy. Tak wyglądają w przekroju. Spróbujmy. Naprawdę coś niesamowitego. Kapustka dodaje słodyczy. Coś niesamowitego. Musicie tego spróbować, to na pewno do tego wrócicie. Jeżeli podobał się Państwu mój odcinek, zapraszam do łapek w górę i subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia niebawem.